Siema albo się nie ma. Witam cię, witam cię człowieku bardzo serdecznie. Wiesz, co się święci. C S G O Skins jest bardziej mylnego, czyli stronka dla osób pełnoletnich, na której kod KEMOL K do E do M do O do L. dwa złote na dziesięć groszy na start, dziesięć procent więcej przy doładowaniu. Nowa skrzyneczka. Nowe skrzyne... Uuu. Nowe skrzyneczki na stronie, jak ja to lubię. Life Saver Case. Uuu, a propos Lifesavera. Zapisałem się na kurs, w sensie no nie zapisałem, ale jestem aktualnie w trakcie robienia kursu na ratownika wodnego. Także mm, mam nadzieję, że to może mi przynieść lekkie, lekkiego farta. E, tylko otworzę sobie takie trzy skrzyneczki na starcie. Zaraz przejdziemy oczywiście do wylosowania. Okej, okej, sorry. Nie najlepiej. Mm, co w ogóle my tutaj mamy? Survival Night Doppler, Phase jeden, chociaż tak trochę, czer-, trochę różowego tutaj jak Phase dwa wygląda. Yy, Mogul, Aquamarine Revenge, Stargate, fajny dygielek. Mm, A W P Hyper Beast, no i reszta to są gnioty. Na profit ile procent? dwadzieścia myślę, około dwadzieścia procent. Dobra, no. Czaśniemy sobie jeszcze jedną próbę. Ja bym... Uuu, okej, dziękuję bardzo. Specialist Glove Module, jakieś Factory New? A, bo to jest tylko well worn. Okej. Jeszcze przejdziemy sobie do zwycięzców poprzedniego odcinka. Załadujemy sobie komentarze. Pick a winner, uwaga, szesnaście komentarzy. Michu trzydzieści siedem. Dwie paki w pleki. Pozdrawiam. Owca W K. Gratuluję Ci. Hasło, e, hasło poprawne. Michu wygrywa. Widz, znam go. Wiem, że będzie miał e, trade linka w opisie. Mam taką nadzieję. Zaraz to sprawdzę. A jak? A jak? I Michu wygrywa. Co tam było do wygrania? Glock? Nie. Glock był. E, M K. M K. No to gratuluję, Michu. Zgarniasz tego. A słowo. Słowo dzisiejszego, e, słowo do zgarnięcia nagrody jest następujące. Dowiecie się w przyszłości. Jeszcze nie zdradzam, musicie oglądać odcinek do końca. W pewnym momencie zdradzę. Ok, Squeaky Case. Na razie Lifesaver. Potraktujmy, że był spoko. dwanaście, ile to kosztuje na Jesterze? Bardzo dużo, bardzo dużo. sześćset złotych, tam myślałem. Ale no, Talonic Fade, <laughs> M K Fade, A W P Cmyk, no to wygląda mm, no, wyśmienicie. Wyśmienicie. Na razie, ale w ogóle dwanaście złotych. Może sobie coś takiego popróbować sobie tak trzy razy otworzyć na buście? Może z tego też może coś wypaść. No, a może i nie. Chociaż Food Chain coś nadrobi. Okej, profit, dziękuję. Mm, okej, Food Chain. Czy znowu na proficie? Spadajmy to. No, lekkie pleki.
No i Wild Child. Chociaż dwa Dragon Kingi jakby wleciały, to by było wyjść. No nie, no ta, na, ta, na, na, tej, e, e, na tej granicy mnie tutaj yy, tyra niestety. W takim razie czas przejść do Jestera. Na trzy, trzy może nie, ale jednego takiego sobie dziabnąć. Talon Fejdzik, poprosiłbym. Okej, a W P cmyk. Uuu, podoba mi się ten trafik. tysiąc sześćset złotych. W takim razie możemy sobie pozwolić teraz na dwie takie jeszcze. Yy, I zaraz przejdziemy do case batelki na tych skrzynkach, bo to jest ciekawy evencik. Oj. Niestety, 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 trzeba wyjść, trzeba wyjść stąd, ale jeszcze spróbujemy sobie jedną. Jeszcze jedną sobie spróbujemy na farta. Emeczka Fate jedynie jest tutaj yy, zedge'owała. Shocking Case, w ogóle jakie zarąbiste skrzynki. Sze- po sześć złotych tylko. A naprawdę skinki niektóre? No dobra, no tutaj te są wiadomo fajne, to są tak zwane te perełki, ale coś tutaj można trafić. No dobra, procenty najwyższe nie są, ale... No ale też na taką cenę dwanaście złotych, zaraz zobaczymy batelkę z tego. Oj, i to, no właśnie, ale tu już co my tu mamy w ogóle? Ale dobra, najpierw na buście na trzy. Eee... Okej, Black Lotus. Uuu, profit, dziękuję. Crimson Tsunami, co to jest w ogóle za skinek? To jest jakiś nowy chyba, co? Ile kosztujesz? Nie za wiele. No dobra. Czas przejść do tak zwanego testu skrzynkowego. Shocking Case. Hop. Czy to jest najgorszy możliwy skin? Niestety tak. Dlatego otwieram go ponownie. Stój, dobra, zatrzymaj się chociaż na tym. To może coś kosztować, to może coś kosztować. Jak będzie w samym Factory New. O! O, o, o. I możemy rozmawiać. Ostatnia, ostatnia próba. Jakiś karambit, jakiś karambit, albo Marble Fedzik. Dobra. Zostawimy sobie troszkę balansu, żeby móc spróbować otworzyć to na trybie Jester. Top. Lifesaver. Zrobimy sobie taki zestaw ratownika. Hop. I gdzie, my, gdzie są te, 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 te ziomeczki? Ok. dwa tysiące siedemset. Na underdogu zagrałem, bo myślę, że y, szczęście może mi się tutaj nie opłacić. Nie przypłacić. Dobra, bum. No i zobaczmy, co tutaj macie do zaoferowania. Bot Emily, wiem, że się lubimy. Okej. Okay. No, nie najlepiej w pierwszej skrzynce, ale dobra, to jest do nadrobienia jeszcze. O ja pierdolę. O! O!
O kurwa, ziomek. Z- Ziomek. Ja pierdolę, co za bitwa, nie? No nic. No nic. Trzeba spróbować ostatni raz. Jeszcze raz lifesaver. Teraz po prostu cztery razy. O, pięć razy. Idealnie. Na trzech. Na underdogu. Tym razem się uda. Tym razem się uda. To może być najkrótszy odcinek w historii tego kanału. Ale może być też najkrótszy i najlepszy. Uwaga. Pierwsza skrzynka. Ok, Hyper Brace. We can take it. Boti samo, dawaj coś tam. Za ból. Ajajajajajaj. I samo wrzuć coś na parkiecik, wrzuć coś na parkiecik i samo jakąś kostkę. No nie wróży to dobrze. Czy ja w ogóle mogę... Dobra, coś tam dla was się znajdzie. Dzisiaj niestety nie najlepszy dzień. Dobra, skinek dla was, A W P Mortis, wymieniamy. Hasło na dzisiaj? Musicie w, w, w zdaniu, musicie napisać zdanie i zawrzeć tam liczbę od jeden do dziesięciu. To nie jest tak, że jakaś liczba wygrywa, tylko po prostu tak jest, musi być tam liczba, ok? Alright? A W P Mortis ląduje do was w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.